W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, nikt nie jest w stanie chronić mnie tak jak Ty. Dzięki Krzyżowi Świętemu stawię czoła wszelkim życiowym trudom, bo wiem, że jesteś przy mnie. Staram się być dzielna, zawsze ufać i wierzyć w Twoje miłosierdzie, dlatego zawierzam Ci to, co ciąży mi na sercu. Chryste, chciałabym żyć z każdym człowiekiem w zgodzie i chrześcijańskiej miłości. Boli mnie, gdy ktoś nie chce tego samego, nie dąży do zgody. Błagam, Panie, chroń mnie od zasadzek nieprzyjaciół, od ostrza złego słowa, od plotek, kłamstw i zawiści. Spraw, bym już nigdy nie była celem czyjegoś ataku. Pozwól, proszę, by ci, którzy źle mi życzą, otrzymali Boże błogosławieństwo, które pozwoli im i mnie na odbudowę poprawnych relacji. Proszę, Jezu, pozwól, by strzegli mnie święci aniołowie, by podpowiadali mi, co robić, by uniknąć niebezpieczeństwa. Proszę, spraw, by nauczyli mnie miłości do każdego człowieka, nawet tego, który nie życzy mi najlepiej. Zbawicielu, wierzę, że tylko przy Tobie będę bezpieczna. Z całej duszy pragnę wypełniać Twe przykazania. Postaram się zrobić wszystko, by wzbudzić w swym sercu jak najwięcej miłosierdzia względem mych nieprzyjaciół, by żyć w pokoju, niezależnie od okoliczności. Błagam, chroń moje zdrowie i życie. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!